Huczy na temat Joanny Krupy i polityka PiS. Gwiazda przerwała milczenie. Powiem to sama. Od tygodni media huczały o znajomości Joanny Krupy i Dominika Tarczyńskiego. Modelka wreszcie postanowiła sama odnieść się do tego tematu. Zaskoczyła wszystkich tym, co powiedziała. Relacja Joanny Krupy i Dominika Tarczyńskiego. Niedawne doniesienia medialne wzbudziły zainteresowanie opinii publicznej z uwagi na publikację zdjęć, na których Joanna Krupa i Dominik Tarczyński spędzają czas razem w trakcie spotkania o charakterze randkowym. Wspólne pojawienie się celebrytki znanej z TVN i polityka Prawa i Sprawiedliwości stało się przedmiotem szerokiej dyskusji. Zainteresowani, mimo pytań ze strony prasy, nie ujawnili szczegółów swojej relacji. Krupa w jednym z wywiadów nazwała Tarczyńskiego przyjacielem, unikając jednoznacznego potwierdzenia lub zaprzeczenia romantycznej natury łączącej ich więzi. Tarczyński opublikował zdjęcie z Krupą. Choć emocje po wspólnym, randkowym zdjęciu Joanny Krupy i Dominika Tarczyńskiego nieco opadły, ich relacja znowu trafiła na pierwsze strony gazet. Tym razem to polityk PiS podgrzał atmosferę. Na jego Instagramie pojawiła się urocza i bardzo bliska fotografia z modelką. Krupa uśmiechała się szeroko, a ujęcie nie pozostawiało wątpliwości co do bliskości pary. Jednak czy była to chwila nieuwagi, czy nagłe przemyślenie? Tarczyński usunął zdjęcie zaledwie po kilkunastu minutach, czym tylko wzbudził lawinę nowych pytań o charakter tej znajomości. Teraz głos postanowiła zabrać sama Joanna Krupa. Joanna Krupa przerywa milczenie na temat związku. Joanna Krupa na swoim Instagramie postanowiła zwrócić się do prezydenta Nawrockiego, dziękując za to, że podpisał ustawę o zakazie hodowli zwierząt na futra. Modelka od lat walczy o prawa zwierząt. Jak wspomniała, nie udałoby się to bez znajomości z Dominikiem Tarczyńskim. Przy okazji odniosła się również do doniesień krążących o jej relacji z politykiem. Wreszcie wszystko wyjaśniła. Ja chcę powiedzieć, z moich ust, ja jestem single, wolna, przyp. Redaktor, chodzę na randki z różnymi ludźmi, ale nie mam mężczyzny, co mogę powiedzieć, że jest mój. Jestem single i mój czas najważniejszy jest z moją córeczką, wyznała modelka. Zaskoczeni?